Okay, przejdźmy tu przez ulicę, zobaczymy, co tam jest. Tu mają takie przystanki autobusowe oraz autokary. Chyba mogę iść. Okej, idę. Coś kompletnie innego, coś nowego ja tutaj widzę. Nigdy tak nie widziałem. Takich dróg z takimi przystankami autobusowymi. Nawet fajne rozwiązanie. Wejdę tutaj, trochę cienia. Słońce nie będzie mi tak grzało. O, ktoś coś śpiewa. 46% baterii. Przydałby się jakiś power bank. Power bank. Można sobie podładować kamerę podczas jak się coś je w restauracji albo coś pije w kawiarni. Fajny blok. Może też fryzjera znajdę. Trochę się obetnę.
No jak się YouTube przyczepi do tej muzyki teraz, no to będę musiał wstawić swoją własną.
Du lịch, du lịch.
Pod tymi parasolkami muszę się schylić, bo jestem za wysoki. Coraz bardziej i więcej budują chodników w mieście. Jak widzieliście pewnie nie wszystkie miejsca jeszcze mają, ale się miasto unowocześnia.
Con nào thằng nào nó cũng cho vô nhà hết trơn á. Nó bỏ vô nhà là cái nhà của nó vậy đó. Đủ má là cái mồi công an đó rồi coi là không sợ đâu. Tao nói thiệt với mày à, tao đường 999 đi chứ không có sợ bắn đồ lậu đồ chó vậy mà sợ công an. Tao đâu có sợ công an.
Bardzo zła babcia.
Đủ má.
O!
The Coffee House, kawiarnia. Jaka? Okej, pójdźmy tutaj teraz. Wow, 30% baterii, ale to szybko mi schodzi. Będę musiał po prostu pokazywać niektóre miejsca, które mnie już zaciekawiły. Ale problem jest taki, że mnie wszystko ciekawi. Nowe miasto, nowe rzeczy, nowe widoki. I to jestem zainteresowany. W tym hotelu po lewej stronie to tam zjazd był podziemny parking. Tak, takie hoteliki tu wyglądają. Pikachu!
Đâu đó, vô uống đi rồi chút nữa ra lấy xe là em sẽ biết. Đây mình vàng luôn. 5 7 6 mấy rồi.
W ogóle w Wietnamie to dosyć dużo kierowców jest bardzo agresywnych. Trąbią lewo, prawo, nawet jak nikt nie jest przed nim, to też trąbią. Wszystkim się gdzieś śpieszy.
Wow, no po prostu multum tego jest. Uliczki, alejki boczne, dróżki, drogi, główne, duże, mniejsze. Wejdę szybko tam i pójdę tutaj potem. Eclipse Branch, nie wiem. Jakieś kosmetyki chyba. A to co? Świątynia buddyjska chyba. Nie wiem. Niby Buddha, niby hinduizm, niby świątynia, niby restauracja. Policja drogowa. Teraz białe tablice z białymi napisami w Wietnamie, to znaczy policja.
Też o 8 mam lekcję, muszę uczyć. Także też niedługo muszę wrócić. Niestety. Ale wiem, że przejazd na motorze z Graba $4 kosztuje. Od wybrzeża miasta do centrum. Ho Chi Minh, miasto wielkie, metropolia. 12 milionów ludzi, plus minus jakoś tak. Tu zawsze ktoś dochodzi i odchodzi. Ale naprawdę ciepło jest. The Pizza Company też jest w Wietnamie, jak i w Kambodży. Texas Chicken, tak samo. Wow. Ja byłem w tak spokojnej drodze i wyszedłem na dużą przestrzeń i chaos drogowy. Phuc Long to taki wietnamski Starbucks. Wow. Nie no, ja nie jestem na planecie Ziemi, ja jestem na innej galaktyce w ogóle. Dobrze, przejdźmy przez drogę. Hops. Hops. Hop. Hop.
20%. Kurde, muszę szybciej chodzić, żeby więcej miasta zobaczyć i nagrać, żebyście wy też mogli widzieć. Szybko, szybko. Ale kamera jest bardzo gorąca. O proszę, fajny park. A wejdę do parku. Standard w niektórych miejscach. Hops. Rowerki. Wypożyczalnia. Skanujesz na aplikacji Zello, płacisz i jedziesz. Poprawka. Skanujesz, jedziesz, skanujesz, płacisz, zostawiasz. Ale powiem, że Ho Chi Minh mi osobiście się dużo bardziej podoba niż Phnom Penh. Fajne te autobusiki mają. Kimilong firmy. Zobacz, jakie urocze są. Malutkie. Tam jest jakaś japońska restauracja, to też zobaczę. Pod tytułem Ramen Izakaya.
Ten, kto mnie zna, wie, że ja bardzo lubię japońskie jedzenie. Bistro, wino, kawiarnia. O, czy tu jest podziemne przejście, czy podziemne sklepy pod parkiem? O, to jest pytanie, muszę zobaczyć. Okej, moment prawdy. Tu, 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 tu. Tak! Albo nie. Jest metro podziemne. A już myślałem, że są sklepiki. A tu metro. Oczywiście tam, gdzie ja mieszkam, nie ma metra, niestety. A fajnie by było, gdyby było. No to teraz idę w tą stronę do tej restauracji Izakaya. Zjem, no i już będę się wracał. Baterii mam i tak 10%, więcej nie nagram. Późno się robi, trzeba też wrócić. Ja się umyję, no i zaczynam uczyć. 50. rocznica od 75 roku do 2025. Zjednoczenie Wietnamu. Turum, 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 turum. Jest izakaya.
Izakaya, czyli Izabela plus Kaja. Wystrój jest przepiękny. Pałeczki. Normalnie jak po japońsku wystrój wszystko. Jest tu takie duże menu, ale ja chyba już wiem, co chcę. Ja lubię miso. Już pokażę miso. Gdzie jest? Miso. Regularne 190, duże 210. Prawie 8 dolarów. Nie mogę się jeszcze przyzwyczaić do tych cen wietnamskich. To są tysiące, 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 a to tylko parę dolarów. No to jednak zdecydowałem sobie wziąć zupę chashu. Jest to taka zupa z kurczakiem i makaronem. Oczywiście w izakaya tutaj tylko gotówką. Nie chcą karty przyjąć, także 150 tysięcy. Mi się bardzo podoba 50 tysięcy z tyłu, z tą świątynią na rzece czy jeziorze. I przyszła zupka moja czasu. Tu są takie grube kawałki kurczaka. Tu jest makaronik. Pachnie przepysznie. Bardzo dobre. Mamy tutaj też sztućce, łyżeczki, patyczki i soczek. Wyśmienity. Podobny do rosołu. No w końcu to zupa kurczakowa.
No to zjadłem. Mogło być ciutkę lepiej, ale źle nie było. Dobre jedzenie. Najadłem się warzywa, kurczaka, mięso, solidne jedzenie. Także super. No to widzimy się teraz w następnym odcinku. Pa, pa! A jakby ktoś chciał wiedzieć, to w tej restauracji nawet gadają po japońsku.